うん、いい声で泣くね。
Witajcie w zerowym odcinku programu Siema Crapy. Jak dobrze nazwa nawiązuje, będziemy w nich oglądać gówna. To znaczy serie gówniane. Przygoda z każdą taką gównianą serią kończyła się będzie u mnie zwykle na pierwszym, drugim bądź trzecim maksymalnie odcinku. Jeżeli seria będzie kontynuowana, to znaczy, że nie jest gównem, jest po prostu serią całkiem znośną, którą da się oglądać i da się ją skończyć. Ten odcinek będzie mocno testowy, aby przyciągnąć waszą uwagę, byście zobaczyli, jak to w ogóle się je. No, wybrałem serię o cyckach. Wybaczcie.
Wiecie, wrestling jest bardzo popularny w Ameryce, więc to, co Amerykanie ściągają od Japończyków, musi być też na odwrót, Japończycy muszą ściągać od Amerykanów. A wrestling to jest idealny temat na ecchi.
Sekai de Ichiban Tsuyoku Naritai po polsku mniej więcej znaczy chcę zostać najsilniejszym człowiekiem na świecie.
Już na samym początku ostro krwawią mi uszy przez ten opening, który leci sobie w tle.
Pierwsze pięć minut przedstawia nam troszeczkę inną akcję niż ta, która miała miejsce na samym początku, a więc nie mamy jęków, mamy śpiewy, śpiewy pięknych idolek. Idolek, które okazują się być zbyt mało popularne, aby były tak bardzo chwalone na całym świecie, a może, może, może w Japonii bardziej.
Ale wiadomo, w show biznesie jest zawsze osoba, która nam pomoże, a w tym przypadku jest to menadżerka tych jakże pięknych dziewcząt. I tak, ona wymyśla. <laughs> Ona wymyśla, żeby uprawiać zaczęły sport. I nie mowa tutaj o jakiejś lekkoatletyce, piłce nożnej, czy nawet jakimś tam, nie wiem, curlingu, golfie, tylko mowa o wrestlingu, bo przecież to wrestling jest dla facetów sportem najlepszym wśród sportów ekstremalnych.
Oczywiście biedne, nic nie wiedzące idolki godzą się bez jakichkolwiek dyskusji na ten jakże oryginalny pomysł. Już sam początek zderzenia się z rzeczywistością głównej bohaterki jest żałosny, ponieważ bije ją worek treningowy.
W tym momencie mam ułożoną ścieżkę fabularną, jak to będzie dalej wyglądało. I powiem wam, że to będzie bardzo klepane, bo główna bohaterka pewnie przy, przy pierwszej walce dostanie ostry wciry, taki wpierdziel totalny. Ale oczywiście po tym się podniesie i powie, że ona chce trenować wrestling, bo jej się to spodobało. Czy tak będzie? Zaraz się dowiemy.
Aha, byłbym zapomniał, nasza główna bohaterka ma jeszcze koleżankę, która jest o nią zazdrosna, ponieważ jest o niej ciutkę albo dużo gorsza. Nie wiem, mało istotne. W każdym razie motyw zazdrości jest w tej serii, więc zaczyna się ścieżka fabularna.
Podczas pierwszego pobytu naszych dwóch głównych bohaterek na sali treningowej spotykają one babochłopa. No dobra, może nie babochłopa, ale kobietę, która jest opalona i która ma bardzo męski głos. Czemu takie postacie najczęściej są agresywne? Czemu one są najczęściej właśnie takie, jakie w tym anime? To jest tak oklepane, że aż szkoda gadać.
To ona była dawcem w pierdolu? Chyba tak, bo nie wydaje się, żeby przy pierwszym odcinku pojawiły się jeszcze inne postacie.
Jakaż się teraz pojawia olśniewająca scena, gdzie to przyjaciółka naszej głównej bohaterki chce wyskoczyć na ring jako pierwsza, pokazać, że jest lepsza. Już na samym początku zazdrość wzięła górę i aby udowodnić, że jest lepsza, będzie walczyła z osobą, która w wrestling pewnie trenuje od kilku, kilkunastu lat. Ona jeszcze tego nie robiła wcale, no bardzo logiczne.
No tak, przyjmuję zakład, yy, będę się tutaj zakładał, tak, i sprawdzę kurs, kto powinien wygrać. I tutaj ta mm, mulatka czarna z białymi włosami ma kurs zero zero jeden, a nasza ruda smarkula ma kurs dziesięć. Pierdziele.
Bukmacherzy byli zgodni, nasza ruda przyjaciółka dostała soczysty wpierdol już na samym początku. Dostała dusiciela, potem jeszcze jakiegoś, nie wiem, klincza, czy tam nogę próbowała złamać jej ta mulatka. Na sam koniec próbowała jeszcze dramatycznie się ratować, ale również dostała wpierdol i leżała na deskach już tak totalnie.
Hej, to może nasza główna bohaterka się zemści i jednak ona jej wpierdoli.
No ale zgadłem, nasza główna bohaterka rzuca wyzwanie tej mulatce, ponieważ jest teraz bardzo zła o to, że skrzywdziła jej przyjaciółkę. Nasza główna bohaterka ogólnie ma bardzo dziwny charakter, znaczy może nie dziwny, ma oklepany charakter, w którym dla niej liczą się przyjaciele, przyjaciółki, a ona mniej. No tak, to normalne, nie? W życiu.
Zaczyna się wielki marsz Rockiego Balboy. Nasza główna bohaterka zaczyna ćwiczyć, tam walić, kopać worki treningowe i bez żadnego trenera, bez nikogo stara się cokolwiek nauczyć w wrestlingu. Serio. Jak ona może się nauczyć czegokolwiek bez kogokolwiek, kto jej powie, jak się robi chwyt? Przecież to musi być druga osoba, która jej to pokaże. Przecież musi być... Wrestling poniekąd jest drużynową rozgrywką, dlatego że potrzeba jest ta druga osoba, która będzie chociażby jako worek treningowy. No, nie, ona sobie sama poradzi. Ona wystarczy, że jak będzie kopała worki, będzie coś tam jeszcze robiła. W każdym razie, no ni cholery się to nie trzyma kupy, ale ona chce wygrać tą walkę. Teraz już wiecie, jaki będzie wynik tej walki, mimo że jeszcze tego nie obejrzeliśmy.
Wszystko to idealnie podłapują media. W ogóle media w tej serii działają po prostu perfekcyjnie, oni są wszędzie, tam gdzie nasze główne bohaterki, nawet w klozecie, ale chociaż tego Na szczęście nie pokazali w anime. Rozpoczyna się walka. Miejmy nadzieję, że będzie ona naprawdę dobrze zanimowana, będzie miała dramaturgię, będzie miała też dużo dialogów o taktyce, o w ogóle dowiemy się czegokolwiek o wrestlingu, bo przecież nie wiemy nic, a anime sportowe najczęściej nam wyjaśniają jakiekolwiek reguły sportu. No i rozpoczyna się walka na samym początku. Nasza główna bohaterka przejmuje inicjatywę i pokazuje nam kop w powietrzu. To nie jest półobrót, ale całkiem nieźle i to nawet wyszło, ale oczywiście przy okazji musieliśmy zobaczyć, jakie ma majtki i jakie ma, jaki ma stanik. Oczywiście szybko okazuje się, że mulatka tylko sprawdzała jej umiejętności i była nią totalnie rozczarowana. No i za chwilę przeszła do kontrataku.
No i tak pewnie wyglądać będzie każda kolejna walka w każdym kolejnym odcinku. Jęczenie, cycki i gleba, mata i te sprawy, bo przecież nie można tego robić w powietrzu. Chociaż pewnie w powietrzu też fikołki będą i cycki będą na pierwszym miejscu. Na pewno. Główna bohaterka godzi się oczywiście z porażką, godzi się też z tym, że z krótkimi włosami już idolką taką zajebistą nie będzie, więc na sam koniec odcinka mówi te oto słowa.
プロレスラーになってあなたに勝ちます。
No. I tak się kończy odcinek.
Anime tylko dla fanów, hardkorowych fanów ecchi oraz może dla Kugarda, bo on lubi boks, a to jest wrestling i też jest mata, też jest ring i też jest gong. Moja przygoda z tym anime niestety się kończy już na pierwszym odcinku. Miejmy nadzieję, że kolejne serie, które wam przedstawię w tym jakże zacnym programie, będą dużo ciekawsze. Czekam na wasze ewentualne propozycje do serii, które mogą być całkiem słabe, ale mają jakąkolwiek fabułę, bo tutaj jej praktycznie nie było. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia do następnego materiału.